Krowy, kaczki, konie, droga na Ostrołękę. Nuda, jak w polskim filmie, nuda.
Dwudziestego piątego marca, Dzień Czytania Tolkiena. Hobbit, czyli tam i z powrotem. Fragmenty.
W pewnej norze ziemnej mieszkał sobie pewien hobbit. Nie była to szkaradna, brudna, wilgotna nora, rojąca się od robaków i cuchnąca błotem, ani też sucha, naga, piaszczysta nora bez stołka, na którym by można usiąść i bez dobrze zaopatrzonej spiżarni. Była to nora hobbita, a to znaczy nora z wygodami.
Dzień dobry, powiedział Bilbo i powiedział to z całym przekonaniem, bo słońce świeciło, a trawa zieleniła się pięknie. Gandalf jednak spojrzał na niego z podwójnych, krzaczastych brwi, które sterczały aż poza szerokie rondo kapelusza.
Co chcesz przez to powiedzieć? Czy życzysz mi dobrego dnia, czy oznajmiasz, że dzień jest dobry? Niezależnie od tego, czy ja o nim myślę, czy sam sobie dobrze tego ranka czuję. Czy może uważasz, że dzisiaj należy być dobrym?
Wszystko naraz, rzekł Bilbo, a na dodatek, że w taki piękny dzień dobrze jest wypalić fajkę na świeżym powietrzu.
Aha, aha. Przygody, to znaczy, nie, to znaczy nieprzyjemność, wzburzony spokój, brak wygód. Przez takie rzeczy można się spóźnić na obiad.
Świat byłby weselszy, gdyby więcej jego mieszkańców, tak jak ty, ceniło dobre jadło, zabawę i śpiew wyżej niż górę złota.
W głębi podziemi nad czarną wodą mieszkał stary Gollum. Nie wiem, skąd się tutaj wziął, ani też kim, czy może czym był naprawdę. Nazywał się Gollum i był cały czarny jak noc. Z wyjątkiem oczu, wielkich, okrągłych i wypełzłych.
Co za szczęście, co za szansa, mój skarbie. Smaczny kąsek widzimy, będzie co na ząb położyć. Glum, glum.
A mówiąc glum glum, przełknął z okropnym gulgotem ślinkę. Od tego właśnie przyzwyczajenia pochodziło jego imię, chociaż sam do siebie zwracał się zawsze mój skarbie.
Ponad górą mglony szczyt, lećmy zanim wstanie świt, by jaskinią, lochom, grotom czarodziejskie wydrzeć złoto.
Oto leży tu olbrzymi, czerwono-złocisty smok, pogrążony w głębokim śnie. Z paszczy i z nozdrzy dobywa się pomruk i kłęby dymu. Lecz podczas snu potwora ogień ledwie się tli w jego wnętrznościach.
Pod nim, nakryte jego cielskiem i wielkim zwiniętym ogonem, a także wszędzie dokoła, rozsypane po ziemi i ginące w ciemnościach, piętrzą się niezliczone drogocenne przedmioty. Złoto surowe i kute, rzadkie kamienie i klejnoty, srebro czerwieniejące w rdzawym świetle.
Czy czytałeś kiedyś coś Tolkiena?
No, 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 czytałem.